Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę wam, jak wykonać zadania sezonowe tygodnia jedenastego. I pierwszym zadaniem, jakie musimy wykonać, jest wylądowanie w wykrzywionych wieżach i przetrwanie sześćdziesięciu sekund. Jest to bardzo proste zadanie, ponieważ po wylądowaniu zadanie samo zacznie nam się robić, a my w tym czasie możemy sobie spokojnie przeszukiwać skrzynki z amunicją i znaleźć jakąś broń. Do wykonania drugiego oraz trzeciego zadania przyda nam się taran, który znajdziemy tuż obok porucznika Johna Lamy, przy chatce Łup Orzecha, a także na stacji. I aby wykonać drugie zadanie, musimy przy pomocy pojazdu rozwalić drewnianą sosnę. Natomiast w trzecim wystarczy, że wjedziemy na szczyt szczytów, czyli na górę, w której znajduje się potajemna pieczara. W czwartym zadaniu musimy edytować budowlę piętnaście razy. Osobiście nie jestem w tym jakiś najlepszy. W piątym zadaniu mamy odwiedzić miejsca odwiertów drużyny Kretów. Ich lokalizację macie zaznaczone na mapie, a najszybciej możemy to wykonać przy pomocy rękawic Spidermana, dzięki którym możemy szybko się przemieścić od jednej do drugiej aż do trzeciej. Osoby spostrzegawcze mogły zauważyć, że w niedalekiej odległości od siebie znajdowały się dwie lamy. Ogólnie to w tym meczu spotkałem ich aż pięć. W zadaniu szóstym mamy zranić przeciwników z pistoletu maszynowego, zadając im łącznie dwieście punktów obrażeń. Najlepiej sprawdzi się do wykonania tego zadania naparzanka. Natomiast aby wykonać ostatnie zadanie, musimy pokonać w pojedynku Ciacho, Ronina lub Shantę. Ronina znajdziemy tuż przy potajemnej pieczarze, Ciacho w maślanej stodole, a Shantę w tym miejscu w prawym dolnym rogu mapy. Po zakupieniu od niej broni w wyzwaniu na pojedynek i po pokonaniu, zadanie zostanie u nas ukończone, a z nim cały tydzień jedenasty. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!